Dzień dobry. Chciałabym Państwa zaprosić na wykonanie bezpłatnych badań na obecność wirusa H C V typu C. Dlaczego test na wirusa H C V typu C? Otóż wirus ten wywołuje, y, groźne schorzenie, wirusowe zapalenie wątroby. Choroba jest niebezpieczna, ponieważ przebiega, jest podstępna i przebiega bezobjawowo. W Polsce około sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi choruje na wirusowe zapalenie wątroby, ale tylko piętnaście procent zdaje sobie z tego sprawę i się leczy. Dlatego bardzo ważne jest, żeby wykonać takie testy. Choroba, jak wspomniałam, przebiega bezobjawowo, a pierwszymi objawami, jakie pojawiają się, to jest zmęczenie oraz, y, bóle stawów, bóle mięśni, podwyższona temperatura ciała. Objawy są takie nie, niezbyt wyraźne i bardzo często przez wiele lat leczycie się Państwo na inne schorzenia, a nie na, y, obecność wirusa, y, H C V typu C. Dlatego jeszcze raz serdecznie Państwa zachęcam do wzięcia udziału w tych bezpłatnych badaniach. Badanie wykonujemy z krwi pobranej z opuszka palca. Wystarczą tylko dwie krople krwi, które nanosimy na specjalną, y, płytkę testową. W ciągu piętnastu minut mamy gotowy wynik. Jeżeli wynik okaże się pozytywny, to oznacza, że jesteście Państwo zakażeni wirusem H C V typu C. My Państwa przekierowujemy do wybranej placówki i tam po przejściu również bezpłatnych, szczegółowych badań zaproponowane zostanie dla Państwa leczenie.